Takie pełne treści teologicznej prawdy, które wyjaśniają nam sens naszego życia i radość naszego życia. Pierwsze, wniebowstąpienie Pańskie. Wniebowstąpienie Pańskie my, chrześcijanie, powinniśmy zawsze kojarzyć z wcieleniem, ze zwiastowaniem. Bo wtedy <clears throat> Bóg przyszedł na naszą planetę i przyjął naszą ludzką naturę, a z tą naturą ciało ludzkie. A we wniebowstąpieniu Pan Jezus tą naszą ludzką naturę i to nasze ludzkie ciało niesie do Ojca, do nieba, do Trójcy Świętej. I my za Chrystusem, jak pięknie nauczają Ojcowie Kościoła, jesteśmy wszyscy tak ogromnie wyniesieni. My jesteśmy krewnymi Pana Jezusa. My mamy taką samą ludzką naturę jak Pan Jezus. On jest naszym bratem. Jak my rzadko o tym w życiu myślimy i cieszymy się tym. To jest wartość, to jest majątek nasz. Nas czeka niebo. Nasza Ojczyzna, woła święty Paweł, jest w niebie. To zresztą Pan Jezus tak to wyraźnie nam zostawił w swojej nauce. Idę do Ojca, przygotuję wam miejsce i zabiorę was do siebie. To omadlając tę prawdę wiary, powinniśmy się z radości rozpłakać. A na co dzień powinniśmy być tak czujni, bo przecież z tęsknotą Chrystus czeka na nas w niebie, na każdą i na każdego. To nam też wyraźnie powiedział w tej przypowieści o synu marnotrawnym i dobrym ojcu, który codziennie wychodził i wyglądał, może wróci ten syn. A jak wrócił, tak się ucieszy.
My zawsze myślimy o niebie, że my się ucieszymy. To prawda. Oniemiejemy z radości. To jest w tym życiu niepojęte. Ale jak się ucieszy Pan Bóg? Bo przecież po to nas stworzył, żeby nas mieć u siebie. I dopiero kiedy się dopełni liczba tych dzieci Bożych z duszą i z ciałem, będzie koniec świata. To tak bardzo wyraźnie o tym święty Jan Apostoł w Apokalipsie mówi. Ujrzałem nieprzejrzany tłum. Miliardy miliardów tych dzieci Bożych, które będą czekać wtedy na wniebowzięcie. To dlatego to święto tak powinniśmy głęboko przeżywać, przygotować się do niego nowenną, tryduum, spowiedzią, aby być u Komunii Świętej, przyjąć żywego Boga, bo to jest szczyt naszych możliwości, jakie nam Pan Bóg daje.